23-letni Jonathan Blake, mieszkający w małym domu na Vespucci wraz z bratem, miał straszną przeszłość rodzinną. Ojciec Jonathana z dnia na dzień wyjechał z kraju, nie mówiąc nic chłopakom, a matka Jonathana zaginęła, gdy ten miał 19 lat. Do dziś dzień nie wiadomo, co się z nią stało. Oh. Dobra. No, oho, dzwoni do mnie Jeremy. Halo, co tam?
Halo, halo, siema Jonathan.
No cześć.
Wiesz co? Co u ciebie? Jak się czujesz? Co tam u ciebie? Mnie dzisiaj nie ma, wiesz co? Bo musiałem załatwić, sorry, sorry, bo musiałem załatwić kilka spraw tam na mieście, jestem trochę dalej.
Aha.
I wiesz co? Jak coś, to na stole w kuchni zostawiłem ci trochę kasy, na nową furę, żebyś sobie mógł, wiesz, śmigać stary coś, kupić sobie możesz nowy samochodzik.
Mhm.
No i w sumie to tyle, chciałem ci tylko przekazać.
No dobra, dobra. No dobra, no to ja sobie tam kupię, dzięki stary, ale w sumie to niepotrzebne mi, no ty masz furę, to sobie będziemy jeździć razem, no wiesz, to może tą kasę zostawimy na coś innego.
Tak, pojedź. Wiesz, ale chciałbym, żebyś miał coś, wiesz. Nie, wiesz co, chcę, żebyś miał coś po prostu na wyłączność, żebyś mógł sobie sam nie samodzielnie jeździć.
Aha, dobra. A skąd ty masz tą kasę? Zarobiłeś sam, stary, jak wiesz, bracie, jak sam zarobiłeś, to...
A, to moja zarobiona.
No dobra, dobra.
Nie, moja zarobiona, słuchaj, to jest prezent od brata do brata, rozumiesz? No, stary, nie ma co.
Okej, rozumiem. <clears throat> Dziękuję bardzo, dzięki.
Dobra, nie ma za co, siema.
No, cześć. O, dobra. No i co, widzowie? Witam w serii Zasady ulicy. Jesteśmy teraz w domu Jonathana na Vespucci. Jak widać, przed chwilą gadaliśmy z bratem. Brat wyjechał gdzieś do... Nie wiem gdzie dokładnie, nie mówił gdzie pojechał, ale powiedział, że jutro wróci, ale przekazał nam pieniądze, które tutaj leżą, więc sobie od razu je weźmiemy. Okej. I pojedziemy też się zatrudnić do jakiejś roboty, bo to jest też pierwszy dzień tutaj. Jonathan też po utracie mamy, która miała miejsce 4 lata temu, trochę no tutaj można powiedzieć, że no nie wychodzi na ludzi, więc teraz jest czas, żeby się zatrudnić do pracy, też pozarabiać też, żeby nie tylko pracował brat, tylko żebyśmy my też zarabiali na dom i na różne inne rzeczy. Dlatego zaraz od razu pojedziemy BMX-em na ten. Pojedziemy do pracy. Jedziemy BMX-em i pojedziemy się zatrudnić do Burger Shota. Zobaczymy, ile tam też płacą, bo Jonathanowi pieniądze by się też przydały, no nie zarabia nic. Tak naprawdę ma wszystko od brata. Teraz dostał pieniądze znów od brata na furę, dostał około, tam jak przeliczałem, to było, nie wiem, z 15-12 tysięcy. Więc pieniądze się przydadzą. No ale w tej serii głównie będziemy chcieli się skupić na zemszczeniu się na porywaczu matki. I będziemy chcieli też się dowiedzieć, czemu ojciec opuścił kraj, nic nie mówiąc chłopakom, czyli Jonathanowi i I bratu, ale to się zobaczy też właśnie, no to się rozwinie, ten wątek się rozwinie w późniejszych częściach sezonu, ale teraz, a nie wiemy w sumie co i jak, no ale dobra. Pojedziemy do tego Burger Shota, tam spytać się o płacę i czy nas zatrudnią w ogóle. Bo brat też prosił mnie wcześniej, jak już z nim gadałem jeszcze, to <clears throat> żebyśmy się gdzieś zatrudnili, no bo tylko on pracuje. No więc teraz pójdziemy się zatrudnić. W tej serii głównie chcemy poszukać kontaktów, które będą wiedziały, co się stało z matką Jonathana. Więc to też będzie ważny aspekt tego sezonu. Oglądajcie uważnie. A teraz my wchodzimy do Burger Shota się zatrudnić. Halo? Dzień dobry.
Halo, halo, dzień dobry.
Dzień dobry, ja bym chciał się tutaj zatrudnić. Czy jest opcja?
Mamy jedno wolne na kasie.
Na kasie. Dobra, no to ja bym chętnie się zatrudnił. Tutaj chcę podpisać papiery teraz, czy później?
Mogę panu dać tylko szybko do podpisania i numer telefonu pan.
Dobra, no dobra, to mam wejść do środka do pana?
Nie, ja panu przyniosę.
Dobra, no to ja czekam w takim razie. Dobra, no i mamy pięknie, jesteśmy zatrudnieni. O, no. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No. Halo?
Proszę pana, proszę to podpisać.
Jasne, podpisuję już.
I zapisać tam pan ten numer telefonu. Ja do pana zadzwonię.
Mhm. Dobra, podpisuję. Już podpisane jest wszystko.
Dobra, to za 2-3 godzinki dostanie pan wiadomość zwrotną.
Jasne, dobra. Dziękuję, do widzenia. Dobra, to teraz jak już jesteśmy zatrudnieni, będzie trzeba pojechać kupić samochód, no jedziemy. Tutaj gdzieś powinien być niedługo, nie, za niedługo powinien być ten sklep z samochodami właśnie, jesteśmy, dobra. Zobaczymy, po ile tam chodzą furki i co i jak, dobra. Dojdę. Ja bym chciał kupić samochód. Tak do 10 tysięcy maksymalnie.
No to niech on idzie za mną.
Mhm. No tutaj widzę też macie jakieś tutaj fajne furki. Tutaj ile kosztuje ta na przykład ta czerwona?
No tak, tak. Ta? 1 200 000.
No to to. Uff, okej, dobra. O kurde, 1 200 000.
To jest Bugatti.
O Jezu. No właśnie widzę.
To jest taka asa.
Mhm, widzę, dobra, okej. I jaki ona ma przebieg?
9 tysięcy. To?
Mhm.
Do 100 tysięcy.
O kurde, dobra. A jest coś jeszcze może? No i ta seria taka średnia, mi tam ona nie podoba mi się ona.
Jest taka, czy tam BMW E39.
Uuu, to mi się podoba. Jaka jest cena tego?
11 tysięcy.
No proszę pana, może za 10?
Może za 10, co? Ja mam za 10 to biorę.
10, 10, 800.
Nie, no to 10 500, ja to biorę. 10 500 ja to biorę, proszę pana.
10, 10, 600.
Proszę pana, ale 10 500, no już o stówkę naprawdę, już 10 500.
Dobra.
Ja stówkę zaoszczędzę, będę miał na jedzenie, pan i tak tutaj sobie zarobi.
No dobra, niech będzie.
Ja pracuję w Burger Shocie, to już pan może mi odpuścić, no. 10 500.
No dobra, niech będzie.
No, dobra. To pan przygotuje wszystkie te dokumenty?
Dojdę po... A to niech pan siedzi ze mną, ja tam podpiszemy w biurze.
A, dobra.
Weź tutaj wyprowadź panu auto już do tyłu.
Dobre, dobre, dobre.
Dzień dobry. Dzień dobry. Dobra, pięknie, mamy furę. A, mamy furę, mamy BMeczkę. Fajna ta BMA, szczerze, mi się ona podoba. Jest bardzo fajna. Niech on to nią wyjedzie, dobra.
Zapraszam.
No to ja już postoję, nie będę siadał, tutaj tylko podpiszę te dokumenty i będę jechał.
Tutaj niech pan się pisze.
Mhm, dobra, podpisuję.
Imię i nazwisko.
Już. Już podpisałem. Coś jeszcze podpisać?
No ja to pan dam jeszcze kopię.
Dobra, no, okej.
Musicie tu wydrukować wszystko.
Czekamy na kopię dokumentów. Zobaczymy, zaraz testujemy ten samochód.
Pan walizkę z dokumentami.
Dziękuję bardzo, już biorę. Okej.
Może to do widzenia.
Dziękuję i do widzenia. A samochód gdzie wyprowadził pana kolega?
Na parking z tyłu.
Dobra. To idziemy na ten parking. Nie wiem, gdzie jest ten parking, zaraz zlokalizujemy sobie ten parking, ale... No co, fura zakupiona.
Panie, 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 panie.
Tak, tak. No właśnie, gdzie jest samochód?
Klucze!
A, klucze jeszcze, dobra, to już biorę.
Ma pan klucze? Samochód jest tutaj z tyłu, pan zaprowadzę pana.
Okej, dobra. A tu jakiś ruch macie w tym sklepie? Dużo osób przychodzi kupować samochody.
Czerwony się przecież sprzedał.
Ten czerwony? O. A ten ta Bugatti, co stoi tu na wystawie, tak?
Mhm.
O kurde.
Przecież ja tego przed chwilą tutaj ściągałem jednego kolejnego, który się sprzedał.
To dobry ruch macie, fajnie. No, a ta BMeczka to fajna, szczerze mi się ona podoba, ładnie ona wygląda też. Mi ona wystarczy na początek, wie pan, a też cena nie jest jakaś mega duża. O, ja tutaj tego BMX-a, proszę pana, bo to jest ten jest mój, to ja go tu zostawię i najwyżej później po niego przyjadę.
Tutaj pan idzie na Na spokojnie, mam panu go wprowadzić do sklepu, żeby nie ukradli?
Dobra. No mógłby pan, mógłby pan.
Tutaj pan idzie, tutaj jest pana samochód, tam o, na parkingu tutaj.
Mhm. Dobra, dobra. Dziękuję bardzo, miłego. Dobra, mamy kurde furę. Mamy kurde furę, jest dobrze. Jest początek już, mamy furkę. Za pieniądze brata, oczywiście jak zarobimy, to bratu oddamy. Teraz sobie schowamy walizkę do samochodu. Dobra. I testujemy, jak to wygląda.
Jest dobrze, dobra. Wyjeżdżamy. No fajna. O, e! Jaki kurde, jaki, ale baran. Kto to jest? Ale furę ma ładną, no. No dobra, co tu się dzieje w tym mieście? No fajną ma furę. Jeepik. Światła włączymy, a tu długie, to może nie włączajmy długich. Dobra, jedziemy teraz do domu. Pójdziemy spać z Jonathanem, bo już jest wieczór. To <clears throat> od razu pójdziemy rano do Burger Shota. A nie, mieliśmy teraz jechać do Burger Shota. Dobra, bo zajedziemy już rano. A nie, on elektronicznie miał na to wysłać, tak? Tak. Chyba tak. Dobra, to już rano wyjedziemy, nie będziemy tam jeździć 30 razy. BMX-a też odbierze się jutro. Jonathan ma prawo jazdy, jak coś, od razu mówię. Już dał wcześniej, jeszcze jak żyła jego mama, ale to no, nie ma co teraz tego wspominać. Dobra, jedziemy do domu. Jedziemy do domu i rano jedziemy do Burger Shota. Jonathan już się obudził, pije sobie kawkę i będziemy jechać do Burger Shota się zatrudnić. Mamy już furę, zaraz sobie ją przetestujemy, też wam pokażę, jak ona działa, bo trochę sobie później pojeździmy nią. Później ją potestujemy trochę, ale na razie... Bo jedziemy do Burger Shota się zatrudnić. Znaczy zatrudnić, już pracować na kasie. Dzisiaj pierwszy dzień na kasie, zobaczymy, jak będzie. Nie no, fajna jest ta furka, podoba mi się strasznie. Jest mega, mega git. Dobra. Jedziemy do Burger Shota. Ale po drodze od razu wam powiem, co i jak, bo w sumie to... W sumie to pojedziemy tędy. Bo w sumie to... <clears throat> Burger Shot to mi się wydaje, że to będzie opcja na chwilę, to nie będzie opcja na długo, bo od razu później, od razu zmienimy lokum, też nie chcę z Jonathanem robić na czysto, bo mi się wydaje, że na czysto też się nie dowiemy, kto jest zabójcą, znaczy kto jest porywaczem matki, co nie? I trzeba będzie wejść w półświatek kryminalny, dlatego tak, że zrobimy później chyba. Jakoś się włączymy w to. Tylko że zobaczymy jak. Będzie trzeba kogoś podłapać, jakieś kontakty, coś ten. I w to wejdziemy. Dobra.
Dzień dobry, halo.
No, halo.
Przepraszam, słuch mi się psuje.
Dobra.
Starość, nie radość.
Nie ma problemu. Także ja bym tutaj wszedł, no bo się wczoraj przyszedłem zatrudnić, tak? Już podpisałem chyba dokumenty wczoraj.
Tak.
Mhm. Dziwny ten koleś jest.
Masz jakieś ciuszki? Mam, nie, my mamy ciuszki.
No ja nie mam ubrań swoich, mam chyba, no nie chyba, że państwo tu mają na restauracji.
Dobra, tutaj masz pan drzwi, wchodzisz pan za mną i panu pokażę, gdzie możesz pan przebrać.
Mhm. Jasne. Dobra, idziemy, dziwny jest ten koleś. Okej, czyli... Tam? Tak?
Tu, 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 tu.
Okej.
Tu.
Jest mega dziwny ten koleś, jest mega dziwny ten koleś. Strasznie jest jakiś taki krzywy.
Tutaj ma pan wyjście z tyłu, a tutaj może się pan przebrać.
Ok, uuu.
W któryś z tych pudeł są ciuchy, musi pan znaleźć sobie.
No dobra, dobra, to ja sobie poszukam, no. Już <laughs> znalazłem jakieś tam ciuchy u nich w boksie i to się prezentuje tak, no nie wiem, co oni tu mają. No ale dobra, idziemy, no kazał się przebrać, to idziemy się to po prostu się przebraliśmy, no. Dobra, nie jestem, znalazłem tylko takie ciuchy, nie było nic więcej.
No dobra, niech będzie. Słuchaj, młody, młody.
Mhm. Tak.
Ja muszę wyjść z pracy. Zostawię ci klucze, musisz zamknąć tutaj pracę, dlatego że mnie nie będzie.
Okej. Jasne. Dobra. O której dzisiaj kończę?
Klucze.
Jakoś o której?
No tak, myślę, że 16, 17 jak zamkniesz, to będzie ok.
No dobra, dobra.
O i tak dzisiaj taki dzień, wiesz, mniej.
Mhm. Rozumiem.
Ten teges.
Dobra, no dobra, to zamknę drzwi, no.
Dobra, to się...
Dobra.
Dobra, no to pa. Klucze masz na ladzie tam.
No, bo mi... Okej, dobra. Kurde, no to co? No to pracujemy chyba, co? No nie wiem, na razie nie widzę tu nikogo, <laughs> nikogo tu nie ma, ale już tu tacki w ogóle przygotowane, jedzenie już leży. Nikogo nie ma. Dobra, zapoznajmy się w ogóle z tym miejscem, co tu jest. Frytkownice, coś tam, ale i tak będę tylko na kasie stał, to mi to tam niepotrzebne, szczerze. No dobra. Chyba czekamy. O, ale... O kurde. Dobra, ktoś idzie. Stoimy. Czekamy. <clears throat> Jakie niebieskie, niebieskie stworki. <laughs> Dzień dobry.
Dobry.
Dzień dobry, dzień dobry. Chcielibyśmy zamówić dwa zestawy shot.
Dwa zestawy shot.
Tak, owszem.
Tak.
No dobra, jasne, to wpisuję. No to to będzie... Niech pan, ja mam dopiero pierwszy dzień jestem, to muszę zobaczyć tutaj cennik, chwila.
Dobrze.
No po 30 dolarów.
Dobrze.
Dobrze.
Muszę telefon wyciszyć. O, dobra. Dobra.
Proszę bardzo.
Mhm. Dziękuję bardzo i już tutaj postaram się zrobić, więc no chwila.
Dobrze.
Dobra, trzeba to zrobić, ale <laughs> nikogo nie ma na kuchni. A dobra, tam już jakieś zestawy. Dam im to. Czekaj, wezmę to. Dobra. Muszę tutaj... Dobra, zrobię coś. Zrobię im do jedzenia, po prostu coś, jakieś tu burgerka. Mam przygotowane, widzę, no to zrobię im z dwa i zaraz im zaniosę. Dobra. Jeszcze mu biorę picie temu kolesiowi. Tutaj będzie miał na tacy chyba. Dam mu. Już jest wszystko ugotowane. Chłopaki, halo, ugotowane macie już zrobione. Proszę tutaj.
Dobrze.
Tu ten, to miał być te, już nie wiem, jakie to były zestawy? Jakieś te szoty chyba, no to proszę
Dwa zestawy shot, tak.
Tak, tak.
tutaj. Tu jeden, tu drugi. <clears throat> Dobra, jest wszystko chyba. Ja pójdę teraz może tu pozmywać, albo poogarniać tam po prostu wszystko.
Poogarniam i zaraz zobaczymy ten. Tu obok poogarniam. A tu też ktoś siedzi.
W ogóle wiedziałeś, że u nas na tym?
Tu posprzątam. O, o czym oni gadają?
Na osiedlu.
Na Elburo?
No, u nas na Elburo dobry zarobek jest.
No.
Ostatnio ten nasz OG mówił, że
O kurde. Zarobek.
jakiś sposób, jakaś praca szybka i łatwa. I dobre pieniądze.
No słyszałem, to możemy tam podjechać.
Kurde, dobra. Mocne to jest.
Dobra.
To łatwa kasiorka, starszy.
No to jak zjemy, to pojedziemy, dobra? Dobra.
No dobra, dobra, ty, oni mają jakąś łatwą kasę na zarobienie. Ja bym pojechał, oni powiedzieli, że to El Burro?
Dawaj.
Chyba El Burro powiedzieli, co nie? Mi się wydaje. Dobra.
Do widzenia.
No do widzenia, do widzenia.
Do widzenia, do widzenia.
Miłego dzionka. A to kto to jest ten koleś? Ten koleś też jest ciekawy. Pierwszy raz go widzę. Że opadać. O, to jest jego fura, to jest koleś z tą furą. O kurde. Dobra, idziemy się przebrać chyba za niedługo. Nie no, jeszcze nie, jeszcze robota. To po prostu posprzątam to i w sumie to widzimy się już, jak Jonathan to wszystko ogarnie i będzie wieczór. Zamkniemy lokal i pojedziemy. Dobra. Widzimy się zaraz. Dobra, wychodzimy już z Burger Shota, wzięliśmy klucze. Teraz będzie trzeba tylko zamknąć lokal i będzie ok. I mam jeszcze jedną rzecz. Wrócimy do domu, przebierzemy się. Poczekamy na wieczór, niech Jonathan odpocznie i pojedziemy w jedno miejsce. Zobaczymy jedno miejsce, też będzie to miejsce, gdzie będzie można sobie zarobić, jeśli wygramy. Ale to dowiecie się później. Gdzieś tam, bo to będzie pod koniec jakoś filmu, może. No i dobra, i teraz jedziemy. Ale trzeba co, no szkoda, że nie ma dzisiaj brata Jonathana, bo jakby był brat, to byśmy już trochę tutaj poszperali w śledztwie matki i mielibyśmy może już wyjaśnione parę wątków, no ale to co, to dowiemy się tego w drugim odcinku. W drugim odcinku wam to zaprezentujemy, jak to wygląda. Aha, i policja nas zatrzymuje, to nieźle. Ciekawe z jakiego powodu. Przecież nawet kurde, nie przekroczyłem prędkości, tak mi się wydaje. Zaraz zobaczymy, co on nam tu powie. Kasy też nie mamy, ciekawe ile będzie mandatu za to.
Dobry obywatelu.
O! No witam, za co niby jestem zatrzymany?
Przejazd na czerwonym świetle i przekroczenie prędkości.
Przekroczenie prędkości.
Tak.
Przekroczenie prędkości.
Tak.
Pan siebie słyszy?
Tak.
Przekroczenie prędkości. W którym momencie niby ja przekroczyłem prędkość? Niech pan mi tutaj tu... Niech pan mi po prostu powie, no. W którym momencie przekroczyłem prędkość?
Przekroczył pan prędkość i tyle. Nie wiem, jak się panu tłumaczył.
No ale nie przekroczyłem prędkości, jechałem zgodnie z prawem, 50 na godzinę. Bo na czerwonym świetle może przejechałem, ale nie przekroczyłem prędkości.
Chyba 50 mil na godzinę.
Dobra, ile tego mandatu?
No, 100 dolarów.
No dobra, to już panu daję od razu. Dam panu od razu, okej?
Dobra, dobra.
No dobra. Dobra, wyciągamy sobie schowka to 100 dolarów i mu dajemy. Proszę.
No będzie mógł pan odjechać po...
Okej, tu dla pana 100 dolarów.
Jak ja odjadę.
Mhm, odjadę.
Dziękuję.
Dobrze, do widzenia.
Do widzenia. Proszę uważać następnym razem.
Ta. Niech pan też uważa na siebie.
Może.
Nie no, przecież to jest karygodne zachowanie. Na czerwonym świetle. No dobra, no nie wiem, może przyjechałem na czerwonym świetle, ale kiedy niby, nie wiem. Dobra. Wchodzimy do domu i widzimy się wieczorkiem. <clears throat> Dobra, przebraliśmy się już z Jonathanem i teraz będzie... Pójdziemy sobie zobaczyć właśnie, co ten samochód ma w sobie. W sensie tam silnik, dokładnie wszystko. I mam jeden taki w sumie mały pomysł, bo wiem, że organizują wyścigi tutaj nielegalne. W sumie pojedziemy sobie na ten wyścig nielegalny. I może jakąś kaskę sobie zarobimy. W sumie dobra. Już nie będę sprawdzał, co on to ma w środku, bo i tak ta furka dobrze jeździ. Pojadę od razu na ten wyścig, bo wiem, że on jest gdzieś właśnie za kasynem. On jest gdzieś za kasynem. Więc sobie tam pojedziemy zobaczyć. Od razu stestujemy sobie furę, tylko żebyśmy jej nie zniszczyli, bo <laughs> nie chciałbym jej zniszczyć, dopiero co ją kupiliśmy, co nie? No ale dobra, jedźmy tam zobaczyć, ale po drodze od razu mówię, że brat Jonathana powiedział, że będzie jutro i z bratem Jonathana jutro będziemy chcieli, z Jeremim będziemy chcieli trochę poszperać na temat śledztwa matki. W sensie, bo ono zostało zamknięte, nikt nic nie wie, policja już się tym nie interesuje i to jest najgorsze w tym, właśnie dlatego chcemy sobie sami poszperać, zobaczyć, może będziemy mieli już więcej opcji, zobaczymy, może coś się dowiemy też na kasynie, może kogoś podpytamy, czy nikt nic nie wie. I jutro i po prostu w następnym odcinku będziemy już też szukać tutaj jakichś wskazówek i tak dalej. Dobra, oszczędziłem wam trochę drogi i jedziemy do kasyna. Tutaj się zawaliłem trochę, o, dobra. Jedziemy do kasyna <clears throat> na te wyścigi. Zobaczymy, co ta BMeczka pociśnie. Sobie od razu ją stestujemy i ten. Może właśnie wygramy jeszcze jakąś kasę, bo fajnie by było. <laughs> Tak jak żaden kasy nie ma, nie ma nic. Dlatego też się zatrudniliśmy do Burger Shota, ale dobra. Co tu jest? Co tu na nas czeka? Zaraz się dowiemy. O kurde. No dobra, fajnie to wygląda.
Dobra, zaparkujemy to tak i ten. Yo.
Jo, jo.
Ty organizujesz wyścig?
No ja.
O kurde. O, tu ktoś ma taką furę jak ja, no fajnie. Dobra,
A to chcesz się ścigać?
no ta, z kim mam się ścigać? Z tobą?
No możesz ze mną.
No to dobra. No to dawaj, lecimy. Dobra. To co? Kto nam ten wystartuje?
Już, już przyjdzie.
No to niech idzie, dawaj.
Tylko musi kasę odebrać od ziomka.
No dobra, no to czekam. Ile jeździsz już?
Ja?
No.
Paręnaście lat.
Paręnaście lat. No dobra, no to zobaczymy. O, jest.
Ma być czysta gra. Trzy okrążenia, jak flara spadnie, jedziecie.
O kurde, dobra.
Powodzenia.
Powodzenia. Dobra, jedziemy. Dobra, mamy go. Myślę, że go spokojnie go prześcigniemy na długiej. No właśnie, ta BMeczka ma moc. Ta BMeczka ma moc, tylko no będzie trzeba uważać na zakrętach, jeszcze wiesz, jest ślisko, kurde, jest ślisko do tego. No właśnie, widzimy, co się dzieje, trochę wpadamy w poślizg. Dobra. Mamy go na prostej, na luzie. Będziemy go mieli. Dobra. Dalej, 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 dalej. Dalej, dalej. Dawaj, dawaj. Kurde. Dobra. No to fura jest strasznie, nie wiem, szybko skręca. Ja przed niego wejdę, jadę. Żeby mu trochę poprzeszkadzać. Chłopie. Dobra. To tam wybucha. To tam wybucha, człowieku. Uuu, dobra, teraz to wyszło. 3 okrążenia. Miało być 4. Miało być 4 okrążenia, dobra, lecimy. Wyżejmy 4 okrążenia i tyle. Będzie mi furę naprawił najwyżej. Proszę. Dobra. Ładnie wjechaliśmy. Dobra, jedziemy do końca. Nikogo nie widzę za nami. Jest za nami. Po prostu plecy nam robi. Dobra. Mamy go, mamy go, mamy go, mamy go. Nie! Nie wierzę. O. To jest gościu.
No wygrałeś.
No wygrałem. Ile tam jest?
No to
No.
dam ci tą kasę.
No daj mi tą kasę. Nie wiem, mówisz, że jeździsz paręnaście lat. Nie widać jakoś szczerze.
No szybsze auto miałeś, no i tyle.
No tak, dobra.
To ślisko jest, a ja mam, widzisz, jakie mam opony.
To wsadź mi ją do samochodu.
No fajną masz furkę, ci powiem tak. No ile ona, ile za nią dałeś?
No, ta.
Ty!
Z 50 tysięcy.
Ty, jedzie, ty, policja jedzie!
Dobra, pałuj, pałuj.
Daj! Jedziemy stąd! Kurde, ta fura jest tak ja... Ale mnie ta fura wkurza momentami. Dobra, wyjeżdżam stąd, czułem. Dobra, oni w nas nie jadą, oni... Dobra, jadą jednak. O, dobra. Jedziemy stąd. Nic nie widzę, jest tak ciemno. I jak mnie to wkurza. Dobra. Uciekamy. Uciekamy stąd. Nie no, fajne wyścigi. Coś trochę zarobiliśmy. Jest okej, dobra. Czekamy od nich. Gonią nas. Dobra, trzeba będzie ich zrobić. Na tych ich zrobimy. Na prosto. Dobra. Oni są tacy wolni w sumie. Nie. Dobra, trzeba będzie ogarnąć tą furę. Trzeba będzie ją trochę naprawić i po drugie będzie trzeba trochę... Po drugie będzie trzeba ją trochę ogarnąć, jak się nią jeździ, bo nie, jeszcze nie, Jonathan <laughs> nie umie nią kierować za bardzo, ale dobra. Jestem sultan. Dobra, jestem sultan. O kurwa. O jest! Ziomek we mnie wjechał, mi jeszcze w dupę. No ale gość, dobra. Mamy dwa koła od niego przynajmniej, czy tam cztery, nie wiem ile tam było dokładnie. Nie umiem kierować, przepraszam was. Ale no. Dobra, zrobimy tak i wjedźmy tu. Wjedźmy tu w alejkę. Zaparkujmy sobie furę tutaj. Mam nadzieję, że oni tu nie wjadą i nie będą patrzeć. Dobra. Dobra, musiałem się skupić, sorry, że byłem tak cicho, ale... No... Trochę... Był przypał mały. Dobra. Dobra, lecimy do chaty szybko. Lecimy do chaty i... Zaraz będzie trzeba podjechać tam na te El Burro, się spytać co i jak. Dobra. Chyba, że... Dobra, no nie. Dobra, podjedziemy tam zaraz i ogarniemy to. Dobra. Niech Jonathan tylko coś sobie zje i zaraz tam podjedziemy. On sobie zjadł, już zjadł i teraz pojedziemy zobaczyć tam na to El Burro. Co tam się dzieje, bo niby właśnie ten zarobek, coś tam ten. No, pojedziemy zobaczyć tylko. Fura to jest do kasacji, no to jest... Już jej nawet nie wyklepiemy. Chyba że pojedziemy do mechanika i się spytamy, zobaczymy. Ale teraz pojedziemy tam do tych niebieskich. Czy to byli na niebiesko ubrani tych ziomków na El Burro. I zobaczymy, o co tam chodzi, jaki zarobek. Się zaraz przekonamy, dobra.
My już tu dojeżdżamy i nie wiem, które to może być, nie wiem, które to może być jakby miejsce na El Burro, ale mi się wydaje, że jak oni byli, mieli jakieś też bandany z tyłu, więc obstawiam, że to jest ktoś z osiedla. Tak, widzę ich, dobra. Jedziemy tu po cichu. Przejdźmy tędy sobie. I zobaczymy, co to za ludzie, ale fajnie, zarobek fajnie było mieć, dobra. Widzi mnie? Nie widzi mnie chyba. Dobra. Chyba mnie nie zauważył, dobra. Przeskoczymy sobie tędy. Okej. To i tyłem. Dobra. Dobra, mamy to. Dobra. Dobra, podejdziemy dalej cicho. Zobaczymy, jak to jest. Okej. Ciekawy jestem. O!